Zdecydowanie dalej są położone od sieci dróg niż powiedzmy w naszym terenie. Tutaj pan prezes wspomniał o 9 bodajże obligatoryjnych uchwałach. Myśmy się doliczyli, że tych uchwał najprawdopodobniej musimy podjąć 16. I proszę Państwa, nikt nas nie pyta, jak to zbilansujemy. Możemy odpłatność zbilansować na bardzo niskim poziomie, tylko gmina do tego interesu będzie musiała dopłacić. Pieniędzy nam nie może powiedzmy zostać, bo musimy to przeznaczyć na dodatkowe świadczenia na rzecz ochrony środowiska, ale pieniędzy nie może braknąć, bo jeżeli my wyłonimy odbiorcę tych śmieci, nazwijmy to, to obliguje nas umowa, jaką podpiszemy i musimy płacić. Sprawa windykacji, ściągalności tych należności, no to Państwo sobie wyobraźcie, na pewno będzie pewien procent mieszkańców, którzy z różnych względów, nawet w sytuacji finansowej, czy w sytuacji czasem jakiejś losowej, nie będą mogli zapłacić. Ale to tylko będzie temat między gminą a mieszkańcem, bo odbiorcę nie będzie to interesowało, jak gmina te pieniądze ściągnie. Także takich problemów jest dziesiątki, z którymi my musimy, że tak powiem, w jakiś sposób się uporać. Na pewno czasu jest niewiele, tyle, że powiem, nie tylko my, ale chyba wszystkie gminy z tym problemem się borykają i nie tylko w skali powiatu, ale w skali całego kraju. Panie prezesie, jeszcze raz serdecznie dziękuję. Dziękuję za informację. Myślę, że temat tej rewolucji śmieciowej troszkę został Państwu przybliżony. Na pewno będzie to temat kolejnych wielu spotkań, posiedzeń komisji, żeby maksymalnie to dopracować, żebyśmy mieli to w miarę zbilansowane i w miarę logicznie, powiedzmy, uchwalone. Tutaj była mowa o, żeby jako jeden wskaźnik przyjąć, jeden ze wskaźników przyjąć zużycie wody. Drodzy Państwo, pan minister nam mówił w Krynicy żeby przyjąć ilość ścieków, które powiedzmy są zrzucane z danego gospodarstwa. Różne wskaźniki są, ale one nie zawsze dotyczą specyfiki, jaka jest w danej gminie, bo u nas trudno mówić o wodę, a już w ogóle nie ma o czym mówić o ilości zrzuconych fekaliów, gdzie skanalizowanie gminy jest rzędu procent.
Dziękuję. Panie prezesie, serdecznie dziękujemy. Proszę Państwa, myślę, że 5 minut przerwy jest wskazane, także ogłaszam przerwę.